Dobry dzień, drogi ljudi. Dobrodošli na kanal Medžuslovjanskogo Języka. A moment, języka? Kako wy możete znati, że medžuslovjansky jezyk jest język? Malo kto znaje korenie medžuslovjanskogo języka. Ondrej Rječnik, jeden iz najstarszych weteranów medžuslovjanskogo języka, starszy od Jana Kamenogorskogo, napisał tekst na medžuslovjanskom, na pramedžuslovjanskom języku, który wy jeszcze możete pročitati w internecie. I pogledajte tut. Ne chcemo stvoriti język, ne chcemo języka, što to znači? Tako jest li medžuslovjansky jezyk ili medžuslovjansky ne jest język? Što to może znaczyć, drogi ljudi? Nič to ne insinuujemo, no to może niekomu zvučati kako nekakowa konspiracija. I z kakego powoda Jan van Steenbergen, Michal Swat i Wojciech Merunka govoret o tom, że medžuslovjansky jezyk jest język? To im financował tworjenje takoj narracije, a predvsem iz kakego powoda nikt ne znaje уже, gde jest Ondrej Rječnik. Był li Ondrej Rječnik nekomfortny podezrjenym elitam medžuslovjanskogo języka? No da, drogi ljudi, takowe humorystyczne pytania możemy prodolžati beskonečno i beskrajno, no tako zaisto to jest niekakowy problem. Tekst wam pokazany jest oryginalny, a jegowa pełna wersja jest takowa. Definicja medžuslovjanskogo języka zaprawdu ne jest pełno jasna, a problem jest složeny. Ako pročitate jednu iz najstarych web stranic medžuslovjanskogo języka, nažalost, paradoksalno jest na anglijskom, możete uvidjeti, że tam tako, że medžuslovjansky bywaje definiowany ne kako pełny język, a kako prosto niekakowy system. Jest to niečto medžu prirodnym językom, medžu takowym izmyslenym, planowanym językom, no tako, że medžuslovjansky imaje swoje različne svojstva, e, različne osobliwosti, które potom prosto otężają dobry osąd i dobro rozeznanie definicji medžuslovjanskogo języka. Osnovno pytanie jest, zašto są problemy z definiowaniem medžuslovjanskogo języka. Kako vidite, korenie medžuslovjanskogo języka są w jego rozumieniu, kako definiowaniu, kako systema, da? To jest system, który pomaga w dorozumiewaniu się. No, od niedawna są mnogie zmiany. Medžuslovjansky jest wyższe sławny, tako że medžuslovjansky dobył I S O kod. I ja kako admin različnych grup na y, internecie, które są medžuslovjanskie, tako że kako człowiek, który mnogo pisze z različnymi ludźmi od medžuslovjanskogo, uwidziel jesm, że tako, że są niekakowe tendencje k tomu, da by medžuslovjansky definiować Pełnoprawnym językom. Što znači pełnoprawny język? No ja wam to będę objaśnić. Najpierw samorazumno potrebno jest objaśnić prwy podchod. To znaczy medžuslovjansky kako sistem k govorjenju, k dorozumiewaniu se. Ako govorimo o systemie, to znaczy, że prawila jego funkcjonowania, jego rabotania są nemnogo e, drugie. Prirodne języki mają swój fundament na improwizacji i obyczaju. To znaczy, niekto tako govori, mnogo ljudi počinaje tako govoriti i to potom stawaje se standard. Najpopularniejsze słowa są standardne, potom mogą być wyższe archaiczne, literackie, dialektalne, tako dalje. Takowy prirodny język, tako że imaje mnogo synonimów, mnogo znaczeni, które są veliko bliskie k sobie i tako potom można z pomocą takiego języka tworzyć, na przykład finezyjne poezje na tutom języku, prosto metaforiczne piesnie i tako dalje, i tako dalje. Nie ma samorazumno jednej medžuslovjanskoj Biblije, gdzie by byli napisane prosto czyste definicje medžuslovjanskiego języka, za to ja wam mogę rekti, kako prosto ja menie wyższe rozumiem medžuslovjansky jezyk kako system, kako jeden iz weteranów medžuslovjanskiego języka, który siedzi w medžuslovjanskom języku уже приблизно dziesięć, jedenaście lat, nešto tako, ne znam. Tako długo jestem w tom projektu, no prosto demencja, ne pamiętam dobro. W medžuslovjanskom, ako to jest system, te synonimy nie są potrzebne, zato što potrebno jest, da by było wysoko rozumliwo słowo i w jednym języku ono może być literaturno, w drugim języku ono może być nemnogo archaiczno, w drugim języku całkowito normalno i popularno, no jednoczasno w medžuslovjanskom, ako to jest system, tam bude mnogo sytuacji, gdzie ty imaš jedino jedno słowo. I konec. To słowo jest mnogo razumliwo, najwyższe razumliwo, a potem te drugie słowa ne będą tobie tako dobre, ne będziesz prosto mógł nimi se dobro komunikować. I tako, że ako by, na przykład, była sytuacja, że w tutom momencie w słowniku medžuslovjanskiego języka jest niekako słowo, na przykład dom, no neočekivano za pięćdziesiąt lat w mnogich słowiańskich językach słowo dom stawa nerazumliwo, a i z drugiej strony zamiast tego doma są različne warianty słowa kuća, da? I kuća znaczy dom, Wtedy bude potrebno izmieniti słowo dom na słowo kuća w medžuslovjanskom języku. Tomu słowu kuća nie jest potrebno być najpopularniejszym we всех słowiańskich językach i z tego powoda, że Prirodne języki imają mnogo synonimów, popularniejsze mogą być i drugie, no jednoczasno w medžuslovjanskom słowniku bude najrazumljivši sinonim, a ne najpopularniejszy. Medžuslovjansky jezyk kako system to takože znači, że nepotrebne są različne takove ukrašenja, složene stvari, kako tam formalny język, nekako legislacyjny, da? Gdzie tam jest prawa, zakony i tako dalje. Nekako formalizovati, nekakove takove složene struktury konstruovati, veliko dlge struktury, to ne jest pomoć e, razumliwosti, to nie jest veliko efektywno i w takom systemie, e, kakowym jest medžuslovjansky jezyk, cel by był to, co jest napisano, preložiti na medžuslovjansky do medžuslovjanskogo maksymalno prosto, malo komplikovano, tako da by było razumljivo i tako da by dobro pokazywało, o czym jest rzecz. I z tego powoda bywają sytuacje, że ludzie piszą poemy na medžuslovjanskom, nekakowe velike tam metaforične pjesnje na medžuslovjanskom, no ja osobno ne myślę, że to jest główny cel medžuslovjanskogo języka, prosto jest nekakowy limit, gdzie ty możesz posługiwać się medžuslovjanskim językom i gdzie potom počínajú se metafory i takové različne ukrašenia, gde ty ne budeš уже rozumliwy. Takový medžuslovjansky jezyk i z powoda swojej funkcje ne potrzebuje takože imati niektóre prawila, które imaje prirodny język. Niektóre struktury mogą takože w niem być mm, wyższe opisowe. To znaczy, na przykład w mnogich słowiańskich językach jest za to jedno słowo, a w medžuslovjanskom jest dyszno grlo. Dwa słowa, no i z drugiej strony jest to wyższe opisowo, a i z tego powoda i wyższe razumliwo. Ja mnogo govorim o razumliwosti. Tako człowiek może rekti, a dobro razumliwost, tako znači jest potrebno govoriti maksimalno prosto. Jest veliko prosta wersja medžuslovjanskogo języka. Ta wersja zowe se Slowianto i tam leksika jest rawna, no gramatika i takože fonetika są maksymalno proste. Tako człowiek mógłby rekti, no brate, tam ako ty govoriš ne auto Michala, a auto na Michal, da, ili niečto podobno, Bulgaram to bude wyższe razumliwo, a jednoczasno bude tako, że mniej wyższe dobro razumliwo drugim Słowianam i tako zašto ne govoriti na Slowianto.
Nu, ako my govorimo, że medžuslovjansky jest system, którego cel jest razumliwość, a Slowianto jest wysoko razumliwo, tako dawajte, govorimo na Slowianto. I zaisto ja mogu e, rekti, ja mogu priznati, że to jest takowa nejasna strefa prosto. Ne jest prosto możliwo pokazati takowe veliko, stroge, ostre granice među razumliwością i među e, prirodnością, które by dawali prosto veliko dobre rezultaty, kako by maksymalne rezultaty. To bude tako spektrum, cały czas. Tako to jest takowy prirodny element w planowanom medžuslovjanskom języku. Prosto i z niejakiego powoda ljudi ne chcieli govoriti na takowych prostych formach, zato što te proste formy byli na początku medžuslovjanskiego języka, byli veliko proste schematyczne języki, które zaisto mogliby być dobro razumliwe Bułgaram i Makedoncam. Potom byli takoże naturalistyczne wersje. Naturalistyczne wersje byli silniejsze od tych veliko prostych form, kako Slowianto. A potem pojawili się jeszcze archaiczne wersje, kako vidite, vse, što było testowano, archaiczne wersje, które byli zajedno z naturalistycznymi wersjami. Te obadwie formy byli silne, tako slili se w jeden mieszany projekt, takowy veliko pluralistyczny, który imał mnogo standardów, mnogo različnych ortografii, regionalizmów. Myśl była takowa: nechaj bude bogactwo, nechaj bude raznorodność, możete govoriti i tako, i tako, ważno, da by było razumliwo. I tako, tako byli formy, które byli najwyższe dobre, no jednoczasno mogli jesi posłužiwati se različnymi končinami gramatycznych czasów. Ja przyszedł jesm do medžuslovjanskiego projekta w tamtym czasie. Tako ja jeszcze pamiętam, kako główna stranica Jana Kamenogorskiego była napisana na medžuslovjanskom z mnogimi diakrytykami i specjalnymi znakami. W medžuslovjanskom byli dwa dialekty, cztery ili pięć stopni w različnych form e, gramatycznych i oproszczonych i komplikowanych medžuslovjanskiego. Ty mogli si swobodno preskakiwati między nimi, mieszati to, prosto niečto nevierodostojno. No jednočasno, tako, że jest veliko potrebno naznačiti, że tuta swoboda, elastyczność była jedino, ako ide o niektóre gramatyczne formy, fonetiku, prawopisanie i tako dalje, no leksika była jedna. I wse te dialekty Wse te fonetyczne formy byli objediniene jednym słownikom. No, drogi ljudi, bogactwo različnych form twori zamieszanie. Ljudi są przywyknieni k tomu, że jest jeden standard w ich języku i piszesz prawilno, neprawilno. Niektóre bukwy, niektóre pismena, które ty możesz pisać, znaki są mniej rozumliwe. Ludziom to jest neestetyczno. Tako, tako, że tutaj projekt pluricentrycznego języka z mnogimi formami, który się nazywał medžuslovjansky, ewoluował i z powoda idei, że to jest potrzebno zjediniti, że potrzebujemy imati mniej form, potrzebno jest, aby to było wyższe jasno i tutą tendencję w medžuslovjanskom języku wy możete uwidzieć do tutego momenta. Medžuslovjanske dialekty zjedinili se, jest jeden standard, ortografia počinaje biti manje i manje složena, a jednočasno są pytania, kako to balansować między razumliwością, praktycznością i prostością. I ta wyższa centralizowana forma zowie se medžuslovjansky, a ne medžuslovjanski. Ako myslimo o medžuslovjanskom kako o systemie govorjenja, to znaczy, że niečto tako ne potrebuje imati strogih pravil, które imają standardne języki. Mogą być različne ortografije. I tako niekto rekne, zašto są potrzebne te dodatne ortografije, lepiej jest imati jeden standard. No, po mojemu zaisto, ako govorimo o systemie, ne jest praktično imati mnoge ortografije. No, veliko mnogo ljudi piše prosto na tom standardnom prawopisie i ja ne widziel jesm dawno człowieka, który by pisał tako. Problem počinaje se, ako govorimo o pismenach, które mogą być zaisto upotrebliwe k tomu, aby komunikować se z drugimi. Jest wideo na tutom kanalie, gdzie możete uwidzieć analizowanie praktyczności različnych etymologicznych znaków. Bez długiego govorjenja ja mogę prosto objasniti, że tutaj etymologiczny prawopis to jest prosto takowa ostalost po tom pluricentrycznym projekcie medžuslovjansky i jego idea je takowa, że prawopis jest wyższe złożony i komplikowany od tego, kako w standardzie, no jednoczasno z tym prawopisom jest związany niekakowy średni izgovor, którego cel jest prosto imati fonetiku, która jest takoże nemnogo wyższe komplikowana, no słowiańskim uszam bude lepsza i wyższe rozumliwa i z tego powoda, że jest w tom središću. A jeszcze druga kluczna funkcja tego alfabeta jest to, że możesz z pomocą niego rozumieć, kako prietvoriti medžuslovjanskih do drugich języków. To znaczy, Że z takowym znaniem możesz veliko bystro improwizować govorjenje na niekakom drugom słowianskom języku i veliko bystro uczyti se drugich słowianskich języków. I z drugiej strony nauczyti se standard ty możesz veliko bystro, ne jest potrebno pisati te različne dodatne značke i fonetika jest prostsza. No jednočasno potom ne budeš imati tutogo znanja, ktoro dava takový etymologičny alfabet. Tako praktično w tutom momencie, ako ty chcesz uczyti se medžuslovjanskogo języka, imaš dwie možnosti. I to vse, što zavisi od togo, što ty chcesz z medžuslovjanskom delati. I z tego powoda, że ako ty bys chciela, chciel e, prosto govoriti s ljudjami, ktori znają medžuslovjansky jezyk, takove etymologiczne različne osobliwosti ne su od tobie veliko potrebne. Ako potom bys chciel lepiej znati medžuslovjanske języki, lepiej rozumieti, što drugi Słowiani na swoich językach do tebe govoret i transformovati język ili veliko bystro naučiti se drugih słowianskich języków i biti poliglot, zawisno od tego ty możesz izbrati jednu iz tych dwóch możności. Możesz prosto imati lekki početek i idti w standard, z miesta veliko ekspresno početi govoriti, govoriti s drugimi međuslovianami, pisati jest tako, że lekko, nepotrebno jest myśliti, kako to izgovoriti, jest mniej komplikowanych zvuków. To vse, što jest w standardzie. No potom i z drugiej strony wyše teško bude, ako ty budeš chcieti počinati, rozumieti druge słowiańskie języki, uczyti se drugich słowiańskich języków i tako dalje, potom bude težeje. Wtora možnost, najprvo jest wyše teško, učiš se slov z medžuslovjanskim etymologicznym zapisom, jest ta srednja fonetika, no i z drugiej strony, ako to zrozumiesz i zapamiętasz, potom veliko lekko możesz zrozumieti, za co jest tako słowo w niekakom słowianskom języku, co ono znaczy i możesz veliko bystro nauczyti se drugich słowiańskich języków. Ja mogę rzec, że jestem niekakowy poliglot, dewieć języków ili tako dalje, da, tako mogę sobie napisati w curriculum vitae i <laughs> zaisto tako jest u mene napisano. No praktično ja znam etymologiczny alfabet, mieszam medžuslovjansky z tymi transformacjami i neočekivano iz medžuslovjanskogo języka stawa hrvatski, ruski, češski, slovačski, poljski, no vse jedno. No tako, że jest potrebno pamiętati. Govorimo o fonetike, mogą być niekakove opcjonalne kończyny formy w gramatike. No potom, ako jest leksika, to potrebuje być rawno. Najlepiej jest, daby w standardzie i w tym etymologicznym govorjenju byli rawne słowa, zato što prosto są te najwyższe razumliwe słowa i nie jest velika potreba ich izmieniati. Ako są na primjer dwa słowa i niekomu jest potrebno nauczyti se dwa słowa, a ne jedno, wtedy to już znaczy, że niečto jest neidealno. Prosto była niekakova veliko složena situacija među słowiańskimi językami i ne było drugogo metoda, da by to niekako razumliwo opisati. I to jest położenie medžuslovjanskogo języka, ako govorimo o medžuslovjanskom kako systemie govorjenja. I z drugiej strony, što znači podhod k medžuslovjanskomu kako pełnoprawnemu języku? No, nažalost, tuto wideo bude tendencyjno i z tego powoda, że ja jestem wyższe blagosklonny tutaj idei niekakego standaryzowanego systema govorjenja, a ne pełnoprawnego języka. No popróbuję to objaśnić tako, kako ja rozumiem, że ludzie, którzy tako myślą, to rozumieją. Stanie, położenie medžuslovjanskogo izmieniło się mnogo w tych nedawnych latach. Medžuslovjansky zdobył mnogo nowych govoriteljew, ludzie poczęli się interesować, a to jest tako, że ključno, medžuslovjansky zdobył I S O kod, to znaczy kod, który zaisto potwierdzaje, że medžuslovjansky jezyk jest język, który jest na świecie, to nie jest niečto izmyśleno, są ludzie, którzy na tom języku govorят, jest literatura, standard niekakowy i tako dalej, i tako dalej. Tako, mnogo govoriteljew, język, którymi ludzie posługiwają się w realnych sytuacjach, kod oficjalny, międzynarodny, to wszystko są argumenty za to, że medžuslovjansky jest pełnoprawny język. I z tej myśli, że medžuslovjansky jest pełnoprawny język, u niektórych ludzi pojawiła się nowa myśl. Ako jest pełnoprawny język, to znaczy i maje i prawa, i maje takoże te schematy podobne do pełnoprawnego języka. Tako są ludzie, którzy govorят, że trzeba jest takoże gledati wyższe na obyczaj, który jest w serwerach, który jest między ludźmi, kako ljudi govore. To znaczy, jest słowo czas, jest słowo wrieme. No, technično słowo czas jest wyższe rozumliwo, no уже mnogo let govorilo se w medžuslovjanskom wrieme, tako jest nam potrebno, ako medžuslovjansky jest pełnoprawny język, govoriti prosto e, wrieme. I są različne druge słowa, gde jest takowy podchod. Izvinite zamjesto smilujte se. Tut czas, sej czas, nynie, ne znam, zamjesto w tutom momencie. I ako ja rozumiem, mogą być različne tendencije, pogledy, argumenty. To znaczy, że wyższe ważna jest prirodnost, a ne rozumliwost, że jest obyczaj i tako dalje. Teško mi jest nekako obkalkulovati kako mnogo ljudi misli, no tako na medžuslovjanskom se govori i tako govorimo, a kako mnogo ljudi misli, to jest najwyższe rozumliwo na medžuslovjanskom i tako govorimo. I z tego powoda nelekko jest stvoriti nekakowe argumenty za ili protiv tomu. Ja jedino mogu rekti o nekakowych slabych miestach, które w moich oczach niektóre iz tych argumentów imają. Wot, na przykład kod I S O. Kod I S O dawa języku pełnoprawność. Jest međunarodno pełnoprawny, no pełnoprawność ne znači prirodnost. Na internecie jest pełny spisek języków, które mają kod I S O i wy możete lekko uwidzieć, że tam takoże są języki, które całkowito nie są prirodne. Primjer Toki Pona. Tam jest to maksymalno prosty język, nenaturalistyczny, całkowito izmysleny. Toki Pona imaje prawila, które nie są w nijednom drugom języku. W Toki Ponie jest całkowito neprirodno ograniczenie, że tych fundamentalnych słów ty imajesz silno malo. Ne znam dobro, ne pamiętam, tam ich było pięćset ili nešto tako. Veliko malo. To jest za to, da by to był malo složeny język. Ako pročitati dobro definiciju koda I S O, możete uvidjeti, że kod I S O sybiraje zajedno ne prirodne języki, a generalno języki, które są języki, które mogą być i tako, że jedyno w pisanej formie, to tako, że nie jest veliko prirodno, ako govorimo o tom, że język potrzebuje być govorjeny. I tako fakt, że medžuslovjansky jest język oficjalno uznany međunarodno, ne znači, że pełnoprawny jest synonimično s prirodny. A ako pełnoprawny ne znači prirodny, wtedy Ne znači, że pełnoprawny potrebuje imati rawne prawila kako prirodny język. Potom mieszanie pełnoprawności z przyrodnością imaje takoże drugie različne rezultaty. To znaczy, jest pytanie. Dobro, potrebno nam jest pogledati, kako ljudi na nekakom serwerie na Discordzie, gdzie jest osem tysięcy pięćset ludzi, govoret na medžuslovjanskom i to jest takowa tradycja, obyczaj. No w tutom momencie jest takoże pytanie, zašto języku, który jest medžuslovjansky, jest potrebno gledati na toj obyczaj, który jest na serwerie, gdzie jest niekoliko tysięcy ludzi, a jednoczasno ljudi, którzy są govoritelji nekakого słowiańskiego języka, są stotiny milionów. Tako jest praktyczno pytanie, nie jest li takowy podchod ograniczanie samego medžuslovjanskiego języka do tutaj skupiny e, niekolikich tysięcy ludzi, a ne tworzenie z niego razumliwego instrumenta, orudja, który mógłby być dobry za te niekoliko stotin milionów osób. I jeszcze jedno pytanie. Ako nam jest potrzebno pribliżyć medžuslovjansky k prawilom, które są w przyrodnych językach, jest problem. Ako ide o to, daby imati nekakowy standard, który nie jest wedeny razumliwością, a niekakowym obyczajem, kakowa jest raznica między medžuslovjanskim językom a przyrodnymi językami? Jednym z głównych sloganów medžuslovjanskiego języka to jest język rozumliwy przyblizno всем Słowianom bez uczenia. Veliko mnogim ludziom medžuslovjansky jest interesny i z tego powoda, że jest rozumliwy, a nie prosto i z tego powoda, że jest. Dowód k tomu jest tuto, że było już mnogo, mnogo različnych medžuslovjanskich projektów medžuslovjanskiego języka, no one prosto byli słabo stworzone, nie byli dobro rozumliwe i z tego powoda nie przywodili k sobie tako mnogo ludzi. Tako što jeszcze może człowieka prikloniti k takomu podchodu? Neutralność języka? Ne znam. Ako niekto chce imati neutralny język, może prosto nekako početi govoriti na crkovnoslovianskom. Nikto na tutom języku ne govori crkovnosloviansky, tako że jest wszesłowiański i imaje swoje obyczaje, no jednočasno nie jest tako rozumliwy kako medžuslovjansky. Medžuslovjansky język od početka swojej kariery był definiowany kako auxiliary language, to znaczy pomoczny język. Język, który jest pomoc k komunikacji a ne jest niekakowy zamiennik za drugie prirodne języki. Tako, ako ide o języczność medžuslovjanskogo języka, ja znaju, że jest jeden człowiek, którego pogledy są nemnogo različne od moich w tutom predmietie, a to jest Roberto Lombino, który jest veliko slavny na naszym medžuslovjanskom kanale. Ako wy byste chcieli uvidjeti, kako ja prosto próbuję nekako analizować argumenty Robertowo-Lombinowe o tom, czym jest medžuslovjansky jezyk, napiszite w komentarzu i budete imati takoże nowy epizod točno o tom. Epizod, w którym ja budu ciężko muczyti se z Roberto Lombinowymi argumentami, a kto znaje, może być i tako, że ja budu izmieniti swoje mnienie o nieczem, ako ide o medžuslovjansky jezyk. Tako, drogi ljudi, to było kratko wideo o tom, kakova jest definicja medžuslovjanskogo języka i kakowe mogą być pogledy o tom. Tako, što ty o tom myślisz? Li ja jestem govoril nekakowe gluposti w tutom wideu? Jest li twój pogled całkowito različny od mojego? A może być i tako, że podobny? Możesz napisać w komentarzu. Chwała wam velika za pogledanie, drogi ljudi. Możete podporiti tutaj kanal, ako chcete. No i niechaj medžuslovjanska sila bude z wami. Czekajte nowe epizody. Pozdrav!